Jedzie, jedzie kolejny. Przytuloskują się ziomeczki. Elo, elo mordy. Jesteśmy znowu na skateparku, będziemy na nim coraz częściej, także oglądajcie, subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. Pamiętajcie o dzwoneczku, ponieważ bardzo dużo osób narzeka, że nie ma powiadomień. Dzisiaj, a to dzisiaj będziemy testować oto te buciki Lakai, amerykańska firma. Już jeździłem w nich dwa razy. Zapowiadają się na very, very good. Dokładny model znajdziecie w opisie. Gorąco nie jest, ale jest dobrze. Właśnie jesteśmy po rozgrzewce. Spróbujemy sobie zrobić tutaj manuala, ja wam pokażę. Dobra, patrzcie. Tu. Stąd się rozpędzamy. Jedziemy tu. Wjeżdżamy na to i robimy manuala do samego końca. I próbujemy jakoś wrócić. Może jakimś ollie, czy tam ollie 180. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A zanim do tego dojdzie, o ile dojdzie do tego, to parę triczków z rozgrzeweczki. Oglądajcie. Niech się nagrywa. Back to back.
Elo, elo, zrobiliśmy back to back 50-50 i zrobiłem teraz no slide'a, takiego króciutkiego wiadomo, ale i tak jestem zadowolony. Pogoda nawet spoko, troszkę się kurde naciągnąłem. Robiłem dobrą rozgrzewkę, ale chyba zapomniałem trochę o plecach i troszkę mnie plecy teraz bolą. Ale ogólnie jest gitara. Spróbuję poprawić jeszcze 50-50 zaraz, ponieważ chyba nie wyszło mi idealnie, będę musiał to zobaczyć na nagrywce później w domu. Więc spróbuję poprawić jeszcze jedno 50-50, żeby było na pewno clean. I później idziemy na tamtego manuala, co wam wcześniej pokazywałem, także zapraszam. Dobra, miał być no slide, tutaj nasz pan na podjechanie, 50-50 się udało. Bierzemy się zaraz do tego manuala, ale jeszcze chwilę sobie poskaczę tutaj na murku. Ok, teraz bierzemy się za te dwa schodki, spróbujemy coś z tego skoczyć, a potem zobaczymy, czy te buty zdają egzamin, czy nie. Także oglądajcie dalej i dajcie znać w komentarzach, zróbcie sobie teraz pauzę, dajcie znać w komentarzach, czy sądzicie, że te buty są na tyle wytrzymałe, że po iluś tam trikach nie widać po nich prawie nic. Jak myślicie? Widać coś czy nie? Dajcie znać w komentarzu i oglądajcie dalej. Okej, ollie się udało. Przenosimy się na tego manuala, który już mieliśmy wcześniej robić. To jest ten spocik. Tutaj przejedziemy całe. O, dotąd będzie nasza misja do manuala. Fajne ujęcie, nie? Dobra, to tutaj wjeżdżamy na manualu, dojeżdżamy do samego końca, wracamy i zeskakujemy olką tutaj w dół.
Wyszło! Niby proste, ale trudne. <laughs> Jak się wjeżdża pod górkę, to tego manuala ciężko po prostu utrzymać. Ale udało się. Czas na trochę trików, takich flatgroundowych, bo trzeba pościerać trochę buciki. A teraz patrzcie, jak one wyglądają. No, na prawym to prawie nic nie robię, bo ja na regular jeżdżę, ale jakieś tam nollie i tak dalej próbowałem. Lewy, tutaj dość guma trochę obtarta, tu od flipów trochę obtarte. Zamsz troszeczkę też już naruszony, ale jeszcze się trzyma bez problemu. No, powiem wam, że wszystko jest elegancko. Czyli jednym słowem wersja Pro naprawdę się opłaca. Ollie, nollie, fejki zaliczone. Teraz bierzemy się za switcha. Przestawię wam kamerę, żebyście inaczej trochę widzieli teraz. Ok, flipki mamy zaliczone. Fejki big spin teraz. I zrobimy fejki 180, czyli half caba. Zrobimy frontside, backside, ollie i zobaczymy, jak buty wyglądają. Flipów robiłem parę, ale pokazałem wam chyba tylko jednego albo dwa. Jak na razie powiem wam, że naprawdę jestem mega, to mega zadowolony. A? Właśnie nie wiem. Halo, halo! Houston, mamy problem. Padła bateria i nie wiem, na jakim triku skończyliśmy, także na wszelki wypadek powtórzę jeszcze kilka trików, najwyżej będą nagrane dwa razy. Wymieniłem teraz baterię, więc już powinno wszystko być C. Ale zmienimy trochę kadr, bo tamtego już nie ułożę. <laughs> Na to patrzcie, patrzcie, jakie słoneczko fajne, widzicie? Nice, co? Nie widzicie tego, bo nie mam filtru szarego, ale jest fajnie.
Ten 3-6 shove-it prawie siada. Może się go pouczymy w następnym odcinku. Co wy na to sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Ja właśnie porobiłem trochę na nollie, z jakiejś shove-ity jeszcze sobie porobiłem. Buciki, muszę wam powiedzieć, że naprawdę sztosik. I żeby nie było, one nie są żadne sponsorowane ani nic. Nikt mi ich nie dał. Testuję je za swój hajs. I powiem wam, że jak na razie wszystko git. Zobaczymy po paru jazdach takich konkretnych. No powiedzmy, że to, co teraz widzieliście, to jest jakieś 3 godziny jeżdżenia, 3-4, więc i tak nie jest naprawdę źle, bo no nic nie widać tutaj, nie? Nic takiego nie widać. Wydaje się być wszystko spoko. Oho, kiedyś to robiłem 50-50 frontside out. Wymyśliłem sobie to jeszcze dzisiaj na do widzenia. Byłem mega blisko, parę razy prawie, prawie, prawie. We Wrocławiu mi wyszło, ale na troszkę niższym murku. Na dzisiaj wystarczy. Jutro postaramy się brać za te schody, także niedługo będzie vlog ze schodów. No i spróbuję zaliczyć ten murek i tego shove-ita 360. Co prawda już kiedyś robiłem, ale na vlogu tego nie mam, więc też postaram się go zrobić. No zobaczymy, jak jutro będzie. Jeżeli będzie pogoda i tak dalej, no to wszystko fajnie nagram i zobaczycie ten filmik pewnie na dniach. Podeszwy są gitara, siema! Nagrywa się na GoPro od Pawła, ponieważ nagrałem na swoim vlogu, że dokończymy to na następnym odcinku. Jednak skate mentality nie pozwoliło mi na to, żeby odpuścić tego trika. Katowałem go jeszcze z 15 minut. Jak widzicie, mamy dwie próby odjechane. Będziemy katować, żeby siadało jeszcze lepiej. Dzięki wielkie. Elo.